Witam Państwa serdecznie. Ja się nazywam Jakub Ślosarczyk, jestem z wykształcenia leśnikiem i chciałbym Państwu właśnie przybliżyć sprawę dotyczącą paulowni. My jesteśmy firmą, która się nazywa Farmy Tlenowe. Wcześniej nazywaliśmy się i Paulownia Polska. Tak jak tutaj widać te dwa loga u góry. Zajmujemy się współpracą z hiszpańską firmą i Paulownia Ltd od dwa tysiące szesnastego roku i sprowadzamy sadzonki paulowni Cotevisa dwa, właśnie, które powstały w Hiszpanii, w takim największym laboratorium w Europie. Tam jest ponad sześć hektarów, pracują nad różnymi gatunkami tworzonymi właśnie w takiej formie in vitro. Od razu podkreślę, żeby nie mylić z G M O, to nie ma z tym nic wspólnego. I tam właśnie od kilkunastu lat były prowadzone prace nad tą paulownią. Jeszcze o tym będziemy mówić. <clears throat> Sprowadzamy, nie, nie tylko sprowadzamy tą sadzonkę, ale też zakładamy plantacje. No tutaj nadzorujemy takie tego typu plantacje, staramy się, żeby to u nas rosło, nie tylko w Hiszpanii. Również od jakiegoś czasu zajmujemy się sprzedażą drewna z tego właśnie drzewa. Co spowodowało, że w ogóle ja się zdecydowałem na, na wybór tej firmy i współpracę właśnie z, z tym producentem w Hiszpanii. Pewno Państwo się spotkaliście z nazwą oxytree, która przyjęła się w Polsce jako właściwie nazwa gatunkowa. To jest nazwa bardziej handlowa, jako takie drzewo tlenowe. Natomiast to jest drugie laboratorium, z którym firma oxytree współpracowała, które się mieści pod Barceloną. My współpracujemy właśnie z tą firmą pod Walencją. I to jest powodem, że ja wybrałem właśnie współpracę, jeszcze dodam, z, właśnie z tym laboratorium, było między innymi to, że ta firma miała doświadczenie, jeżeli chodzi o, o samą, już o samo drewno. Uzyskali certyfikat jakościowy Quality Wood Forestry, który jest takim europejskim certyfikatem odnośnie właśnie samego drewna. No i nie sztuka wyprodukować sadzonkę i sprzedawać sadzonki, a później No właściwie zapomnieć o tym, co się dalej będzie działo, natomiast sztuka jest, żeby faktycznie była z tego konkretna korzyść i mieć konkretne drewno. I ta firma właśnie tak, takie doświadczenia już odnośnie samego drewna posiada. Na tym zdjęciu to, co mnie już konkretnie przekonało jako leśnika, to było naoczne przekonanie się, jak to drzewo rośnie. I stoję tutaj przy drzewie, które, tak jak widać na ręce, ma pięć lat. To, no, ja nie chciałem w to wierzyć, ale policzyłem po, po słojach, bo były tam też drzewa ścięte, więc można było to faktycznie się przekonać. I no, chcielibyśmy mieć tego typu drzewa w takim wieku, no nawet gdyby to było trzykrotnie dłużej, to by było, to by był piękny efekt. I, <clears throat> i te drzewa były ścięte na tej powierzchni i co jest jeszcze istotne, z pniaków tych drzew odrosły nowe. I teraz znowuż na tym zdjęciu, jak widać, stoję przy takim, który już odrosło. I ono odrosło w ciągu ośmiu miesięcy. I jest, no, tutaj ode mnie większe pewnie ze dwa, ze trzy, cztery razy, nie? E, czyli w osiem miesięcy z drzewa, które wcześniej rosło pięć lat, wyrosło kolejne, które było takie duże, e, to po prostu wszystko działa na wyobraźnię. I, e, i ta współpraca no nie tylko wiąże się tutaj z samą jakością produktu, który firma oferuje, ale też z taką solidną współpracą. To wszystko spowodowało, że mamy w tej chwili w Polsce największą, największą plantację liczącą sto osiemdziesiąt hektarów. No i to już jest drugi rok i miejmy nadzieję, że ona się będzie nam tutaj właśnie dobrze rozwijać. Dokładamy do tego starania. Kilka słów odnośnie samej historii paulowni i jak ona w ogóle mm, funkcjonuje naturalnie. Paulownia wywodzi się z, z Azji. Takimi głównymi krajami, gdzie występuje, to są Chiny, Tajwan, Kambodża, Laos i Wietnam.
W Chinach jest znana od ponad dwóch tysięcy lat. Jest tam bardzo ceniona. Od ponad tysiąca lat również jest w Japonii. No i jak widać, to są tam już też piękne okazy. Zresztą bardzo ładnie kwitnie. Widać tutaj na tym slajdzie, w sumie naturalnie występuje niewiele tych gatunków, bo to różne są tutaj dane, ale to jest tak średnio około dziesięciu gatunków, które możemy przyjąć jako, jako naturalnie funkcjonujące w przyrodzie. <clears throat> Pozostałe to są wszystko już takie formy, które powstają w międzyczasie, chociażby tak jak nasza, czyli jako taka hybryda, do tego stworzona właśnie laboratoryjnie, rozmnażana dosłownie poprzez klonowanie i, i to jest tutaj, to pozwoliło też na, na, na introdukowanie tej paulowni u nas w, w Europie. Odnośnie jeszcze takich ciekawostek, to paulownia właśnie bardzo szanowana jest, zwłaszcza w Japonii, z kilku względów, bo tam no, przede wszystkim są bardzo cenione meble wykonane z, z paulowni, bardzo drogie i jest nawet taka, taka tradycja, że jeżeli w rodzinie urodzi się córka, to sadzi się jedno drzewo dla tej córki, które jest ścinane w momencie, jak ona wychodzi za mąż i jest to konkretny posag. Taka jest wartość też tego drzewa po tam iluś latach. No i co jest też taką tutaj ciekawą sprawą, że po zniszczeniu Hiroshimy, tutaj w czasie drugiej wojny światowej, były tak potworne zniszczenia środowiska, że zastanawiano się, w jaki sposób w ogóle przeprowadzić rekultywację tego, tego terenu. Posadzono tam bardzo duże ilości właśnie paulowni. I ta paulownia dzięki takiej intensywnej formie rozwoju no, doprowadziła do, do szybkiej rekultywacji tego, tego środowiska i od strony powietrza, i też od strony glebowej. No to wszystko było przecież tam skażone. Także y, pojawia się zresztą w ogóle element paulowni w kulturze, w sztuce, nawet w numizmatyce. Także to jest taka... A poza tym również w parlamencie Europe- japońskim Jest taki emblemat właśnie paulowni. Też ciekawa rzecz. Również w Chinach bardzo jest to takie drzewo szlachetne. To tak świadczy też o wartości tego drzewa, bo często mamy wrażenie, zwłaszcza leśnicy, że jak coś szybko rośnie, ja miałem też takie podejście, miałem złe doświadczenia odnośnie paulowni, yy, przepraszam, topoli, yy, która była tam w latach jeszcze, yy, no tutaj komuny, to była tak wprowadzana w tych lasach i robiła spustoszenie straszne. Leśnicy tą, tą topolę tępili, bo praktycznie ona się strasznie panoszyła i przeszkadzała właściwie w prowadzeniu tych gatunków, które powinny być. Natomiast tutaj, jeśli chodzi właśnie o, o paulownię, to jest wręcz przeciwnie. Ona jest pożądanym drzewem. W Chinach mówi się, że paulownia wygląda jak słup w ciągu jednego roku, parasol w ciągu trzech lat, a można ją przeciąć na deski w ciągu pięciu lat. No więc to jest, to są tutaj te różne efekty, które się uzyskuje z tego drzewa i w Chinach również są już te, no, takie przykłady drzew, które osiągają spektakularne efekty, jeżeli chodzi właśnie o wielkość i, i o y, masę. osiemdziesięcioletnia jedna, jeden egzemplarz tutaj ma prawie pięćdziesiąt metrów y, i pierśnicę ponad dwa metry. Pierśnica to jest wysokość na, mniej więcej na naszym tutaj mostku, czyli metr trzydzieści i mamy w tym momencie, jak podchodzimy do drzewa, jak je klupujemy, czyli mierzymy tą średnicę, to to jest właśnie ta, ta tak zwana pierśnica. Czyli w tym miejscu, jakbyśmy przyłożyli sobie taką klupę, to by było dwa metry. To jest przykład tego jednego drzewa i miąższość z jednego takiego drzewa to są trzydzieści cztery kubiki. <laughs> Więc proszę sobie wyobrazić, jakie to jest potężne. A tu jeszcze drugie drzewo, dziewięćdziesiąt lat, dwieście dwadzieścia cztery centymetry i czterdzieści cztery kubiki. Teraz średnia cena za kubik, jeśli chodzi o paulownię, to jest sześćset euro, więc wartość takiego drzewa możemy sobie wyobrazić, przeliczyć, nie? Wróćmy do naszej hybrydy.
Czyli tej krzyżówki, bo hybryda to jest po prostu z, z krzyżą, tak jak no, mamy dzisiaj najczęściej skojarzenie z hybrydą, z motoryzacją, prawda? To jest pierwszy odruch, natomiast tutaj mamy krzyżówkę dwóch gatunków naturalnie występujących i dzięki temu uzyskujemy pewną, pewną odmianę, no, która ma określone cechy. A pracowano przez lata, żeby uzyskać przede wszystkim odporność na nasze niskie temperatury, bo to było takim czynnikiem, które eliminowało z występowania szerszego paulowni. Udawało się gdzieś tam wyprowadzić, ale przy większych mrozach ta paulownia po prostu marzła. I y, y, tak jak tutaj widać, ten cały proces takiej produkcji właśnie laboratoryjnej, y, to jest właśnie tam w tym, y, w tej, w tej miejscowości, która się właśnie nazywa Cotevisa, stąd ta nazwa paulowni, Paulownia Cotevisa. Produkcja takie, takiego od pobrania, bo to dosłownie, tak jak widać tam u góry, nie mam tu wskaźnika na tym, ale tam jest pobrany z dorodnego drzewa, czyli robi się pewną też selekcję, bo dosłownie wybieramy sobie najładniejszego osobnika. To są wszystko w równym wieku, ale załóżmy, byśmy wzięli z tej, bierzemy kawałek liścia i ten liść jest dosłownie, ten osobnik jest jakby klonowany później już w tysiącach albo więcej egzemplarzy, a, a odpowiednio jest to robione właśnie w takiej pożywce agarowej i przesadzane do kolejnych później większych laboratoryjnie tam do takich większych słoików, pojemników i tak dalej. Cztery miesiące trafia do, normalnie na plantację, także czas takiej produkcji jest bardzo szybki. My mamy tutaj wokół siebie drzewka, które są doniczkowane. One przyjechały w tym roku w maju do nas z Hiszpanii, właśnie z tego laboratorium i, no i tak wyrosły, że jak widać, one były malutkie, miały w granicach dwudziestu centymetrów, w doniczkach dziewięć na dziewięć, zresztą tutaj już jest do sprzedaży taka dosyć rozbudowana ta forma korzeniowa, więc to, to są takie już w miarę mocne te, te, te sadzonki. I one gdyby trafiły w tej chwili normalnie w maju do gruntu, to by, mogłyby mieć nawet około dwóch metrów. Także tak, taki już jest efekt, nie? Zapraszam na taki króciutki właśnie tylko yy, taki filmik odnośnie właśnie samej tej naszej hybrydy, jak ona się rozwija tam w Hiszpanii.